Co za dzień, słońce nam uśmiech śle. Woła cię, byś tu dzisiaj wpadł, bo pokazać wszystkim chcę sezamkowy cudny świat.
Ach, gdzie ten Bazyli? Sama przecież nie dam rady podnieść tego koszyka.
Cześć, Beata!
Cześć!
Co robisz?
Czekam na Bazylego. Wybieramy się na piknik, ale nie mogę podnieść koszyka.
Aha. To ja, ja ci pomogę. A, a co tam masz w koszyku?
Przecież widzisz, w koszyku są jajka na twardo, jabłka, banany, winogrona, kanapki, brzoskwinie i coś do picia.
Całkiem sporo.
Oj tak, Bazyli ma apetyt. Mhm.
Beata, mam pomysł, jak ci pomóc. Mogę?
Jasne. Ależ... Potworze!
Nie przerywaj mi, wiem, co robię.
Potworku! Ale...
Zaraz kończę, Beata. No, już. Pamiętaj, zawsze chętnie ci pomogę.
Ale przecież ty wszystko zjadłeś.
No właśnie, teraz bez trudu podniesiesz koszyk.
Najbardziej lubię rysować dziewczynkę, główkę i oczka, rzęsy, nóżki, spodnie. Ja mam spodenki zielone, bo jestem taka zielona żabka. Ja narysowałam na chodniku yy, domek. Koło domu zawsze rośnie drzewo. To znaczy, że to jest szczęśliwy dom. Na moim obrazku świeci słońce.
Ja narysowałam góry. Żeby dobrze narysować góry, trzeba rysować y, czasami krzywe i proste linie.
Ja lubię rysować drzewo, dlatego, bo na tym drzewie mieszkają wiewiórki czasami.
I często wchodzę na drzewo z koleżankami i się tam bawię. Lubię rysować zwierzęta. Zajączki, koniki, pieski, kotki i wiewiórki. Ja lubię rysować ym, sarenki, ryby, ym, żeby, żeby narysować portret mamy albo taty. Trzeba dobrze narysować oczy, buzię, nos, ubranie, głowę i nogi. No i takie różne rzeczy. Żeby narysować portret swojej koleżanki, trzeba się bardzo starać, żeby ona ładnie wyszła. Na chodniku jest najlepiej rysować dom. Mi najlepiej na chodniku rysuje się ptaki. Ja bardzo lubię rysować w przedszkolu.
Przeciwieństwa. Tu, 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 tu. W górę. W dół. W górę. W dół. W górę. W górę. W dół. W dół, w dół, w dół, w dół. Przeciwieństwa. Tu, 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 tu. Odwrotnie. Dalej. Bliżej. Dalej. Bliżej. Dalej. Dalej. Bliżej, bliżej. To przeciwieństwa. Przeciwieństwa. Przeciwieństwa.
W górę, w dół, bliżej, dalej, to prosty test. Wie o tym nasz chór, uwierz nam. I pamiętaj, gdzie przeciwieństwo jest.
Przeciwieństwa. Przeciwieństwa. Głośno. Cicho. Głośno. Cicho. Głośno. Głośno. Cicho.
Cicho, cicho. To przeciwieństwa. Przeciwieństwa. Głośno. Cicho. Przeciwieństwa. Bliżej. Dalej. Przeciwieństwa. Góra. Dół. Przeciwieństwa. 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 Przeciwieństwa.
M. M.
Dzień dobry, potworku.
A, witajcie, witajcie.
Czy można?
Bardzo proszę. Mhm.
Dziękujemy.
Wspaniale, że przyszliście właśnie dzisiaj do naszej kawiarenki. <laughs> Bo dzisiaj jest wyjątkowy dzień.
Jaki to dzień?
Dzisiaj jest dzień miłej obsługi.
No, tak powinno być codziennie. <laughs>
Fantastycznie. A na czym polega dzień miłej obsługi?
Dzień miłej obsługi polega na tym, że dla każdego gościa mamy...
Co?
<laughs> Uśmiech!
Hehehe. To rzeczywiście bardzo miłe. W takim razie, czy moglibyśmy coś zamówić?
Słucham najuprzejmiej.
To co, kawę?
Ze śmietanką?
Poprosimy o dwie kawy ze śmietanką.
Niestety nie ma już kawy.
O. No to mogą być dwie szklanki soku pomarańczowego z lodem.
Lodem?
Sok to dobry wybór, ale nie dzisiaj.
Czemu?
Skończył się. Brak.
No to... Mm,
To zamówimy tylko dwa ciasteczka.
serniki.
Ha! Serniki! Mamy świetne serniki! Aj, ale wszystkie zostały już zjedzone.
Aha.
Mhm.
No to daj nam w takim razie to, co macie.
Co mamy? Co mamy? Mamy. Ha! Jasne! Dzisiaj dla każdego klienta mamy... <laughs>
Hehehe.
Uśmiech! <laughs>
I nic więcej?
No, nie ma już nic do jedzenia ani picia.
A w takim razie dlaczego nam wcześniej o tym nie powiedziałeś?
No, bo to byłoby niegrzeczne. A przecież dzisiaj jest dzień miłej obsługi. <laughs>
W takim razie uśmiechnijmy się.
Jeden. Dwa. To chyba wystarczy.
Mógłbyś już zgasić światło?
Jasne, Emil. Ale jestem zmęczony.
Tak, rozumiem cię, Bert.
A, a, a. A. O, dobranoc, Emil.
Dobranoc, Bert.
O.
Hej, Bert. Bert, chyba jeszcze nie śpisz, co, Bert? Bert?
No.
Nie wiesz, co się stało z moim czerwonym szalikiem? Co, Bert?
Nie, Emil, nie mam zielonego pojęcia, co się stało z twoim czerwonym szalikiem.
Aha.
Słuchaj, Emil, wiesz, że jestem bardzo zmęczony. Czy mógłbyś już spać? Ja chcę odpocząć.
Dobra, doskonale cię rozumiem, Bert.
No, dobra. O.
Myślałem tylko o szaliku. O,
O.
o moim czerwonym szaliku, Bert. A.
O.
Bert, jeśli nie znajdę mojego czerwonego szalika, będę musiał wziąć ten zielony drapiący, który mnie tak łaskocze w szyję.
Emil.
E?
Emil.
Co?
Czemu zawsze zawracasz mi głowę jakimiś głupstwami, kiedy jestem okropnie śpiący, he? Czemu?
E, przepraszam cię, Bert. Doskonale wiem, co czujesz.
Nie, Emil, nie możesz wiedzieć, co czuję, chyba, chyba że byłbyś mną. O, ojej, dobranoc, Emil. O, o.
Dobranoc, Bert. E, może Bert ma rację. Nie mam pojęcia, co czuje druga osoba, na przykład Bert. Ale, ale gdybym się mocno zastanowił, mógłbym sobie wyobrazić, że jestem moim starym kumplem Bertem. A, może wtedy wiedziałbym, co on czuje. No tak, ale to trudna sprawa. Hmm. Hej, postaram się wyobrazić sobie, że jestem Bertem. Zobaczcie, jestem w łóżku Berta, a więc... A więc pewnie jestem Bertem. A Bert pewnie jest mną. A, ułożę się więc wygodnie i spróbuję się zdrzemnąć. Mm.
Emil, dobranoc, Emil. Hej, Emil, zaczekaj chwilę, nie śpij jeszcze. E, chcę ci coś pokazać. Hej, zgadnij, co znalazłem. O, rety, znalazłem moją gumową kaczuszkę. Cześć, śliczna gumowa kaczuszko.
Hej, słuchaj, Bert, naprawdę nie mogę spać w takim hałasie. Czy ja się tak zachowuję?
Hej, Emil, hej, zgadnij, co jeszcze znalazłem.
Co znowu?
Znalazłem moją piłkę.
Znalazłeś piłkę. A. Nie mogę zasnąć, bo ty mi bez przerwy przeszkadzasz. Czy ja się tak zachowuję?
Hej, Emil, mam swój czerwony szalik.
A.
Ojej, ale się cieszę. Wiesz, gdybym nie znalazł czerwonego szalika, musiałbym wziąć zielony. No ten, który mnie łaskocze w szyję. A?
A. Teraz już wiem, co czuje biedny Bert. Nie chcę dłużej być Bertem. Zrobię tak, pomyślę chwilę i znów będę sobą.
O, znów jestem Emilem, a Bert jest Bertem. O, po tej zamianie z Bertem wiem już, co on czuje. Hej, Bert! Bert! Teraz już wiem, co czujesz, biedaczku!
A, hej, hej, co? Nie śpię, nie śpię, nie śpię.
Hej, Bert, słuchaj, już nigdy nie będę przeszkadzał ci w spaniu.
Czternaście. Czternaście.
<clears throat> Dziś na ulicy Sezamkowej gościmy wybitną śpiewaczkę, która poza tym jest znakomitą naśladowczynią ptasich głosów, panią Olgę Szwajgier. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz pani Olga zaśpiewa nam... Mm, to jest wystąpi jako... Mm, przepraszam, głos jakiego ptaka będzie pani naśladować?
Olga Szwajgier? Hmm, pani tak wspaniale naśladuje głosy ptaków.
No właśnie, potworze. Pani Olgo, czekamy.
Wesołek na płotnik.
Ja chętnie pani pomogę. Przygotowałem specjalnie coś na pani występ. Ptasie radio Juliana Tuwima. Halo, halo. Tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nadstawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak.
Dziękujemy ci, potworku. <clears throat> Pani Olgo, głos jakiego ptaka będzie pani naśladować?
Świergotnik jaskrawy.
Słowika, Słowika, proszę Słowika. Pierwszy Słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lo, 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 lo. Tu, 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 tu. Radio, radio, dio, io, io.
Potworku, potworku, myślę, że pani Olga sama powinna wybrać głos jakiego ptaka chce naśladować.
Wesołek na płotnik.
Tak, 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 oczywiście. A, ale może kogut i kukułka? Że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie, a to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie ustąpię rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. No i jak tu poznać? Kto ptak, a, a kto nie ptak? Hm?
Bodziu, lepiej się stąd odsuń.
O, o, a przepraszam.
Ja tu pracuję.
O, widzicie? Pan Bum robi coś do czytania. O, dla małego Bodzia. Tak, tak.
No, skończyłem. Wszystko gotowe. Możesz już czytać, Bodziu.
Ojejku! Dobrze, dobrze, panie Bum. Bodzio rusza do akcji. O, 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 ojej. M- może Bodzio za bardzo przeczytał m, panie Bum. Bodzio przeprasza.
A? Co? A, aha, nie, nie szkodzi, nie ma się czym martwić, czerwony chłopczyku. To była taka litera, którą się czyta tylko raz.
Naprawdę? Tak, pan Bum ma rację. Bodzio, Bodzio już nie może jej przeczytać.
Odwiedzimy Słomę, który obiecał, że pokaże nam, jak wyrabia się bębny.
Cześć. Chodźcie do lasu, pokażę wam, w jaki sposób wybieram drzewo na bęben. O, to jest taki kawałek drzewa, z tym, że to jest jeszcze stojące drzewo. I nigdy nie wycinamy drzewa z myślą o bębnie. Wystarczy nam, że odcinamy najdolniejszy kawałeczek z takiego drzewa, które już zostało ścięte. O, to jest świetny kawałek, który by się nadawał na bęben. Teraz już mamy tutaj taki pień przed sobą. Co musimy zrobić?
Dziurę.
Dziurę. Uwaga. Z zewnątrz taki bębenek to robimy najlepiej siekierką. Można oczywiście inaczej, ale najszybciej robi się to siekierką. O, proszę bardzo. Ciach. Jest? Jest. Jest. No, to lecimy do pracowni. O. Ciach. Stawiamy na nogach, żeby było wygodniej grać. Skórę naciągamy przy pomocy takich naciągów. Odezwie się? No. No, kolejny instrument gotowy. To co, rozumiem, że gramy, tak? Będziemy grać?
Tak, tak.
Fajnie.
Czternaście, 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 czternaście. Dziś chciałabym wytłumaczyć wam, co znaczy słowo niespodzianka. <laughs> Otóż słowo niespodzianka znaczy...
Cześć, Beata!
Hej, hej! <laughs> Założę się, że pędzi komuś pomóc. To żadna niespodzianka. Pędzi potwór zawsze i wszystkim pomaga. A ja miałam mówić o niespodziance. Otóż z niespodzianką mamy do czynienia wtedy...
La, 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 la. Cześć, Beata!
Cześć!
La, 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 la.
Bazyli z Kasią idą do ogródka podlewać kwiatki. Robią to codziennie. To żadna niespodzianka. Niespodzianka to coś nieoczekiwanego. Coś...
Dzień dobry, Beatko.
Dzień dobry. Hmm. Dziadek jak zwykle idzie komuś naprawić cieknącą rurę. Tak, w tym nie ma niczego zaskakującego. Tymczasem prawdziwa niespodzianka jest nieoczekiwana, zaskakująca. Dlatego, żeby pokazać wam, co to jest niespodzianka, nie zjem tego bukietu. <laughs> Tak, to będzie prawdziwa niespodzianka. Ale to chyba będzie za duża niespodzianka.
Co
Za dzień słońce nam uśmiech śle. Woła cię, byś tu dzisiaj wpadł, bo pokazać wszystkim chce sezamkowy cudny świat. Ile sił w nogach, więc pędź co tchu. Szczęście masz, bo pośród ulic stu tylko jedna w świecie jest sezamkowa właśnie tu. Sezamkowa właśnie tu. Sezamkowa właśnie tu. Właśnie tu!